For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right.
Monika Sułkowska, witam Państwa i zapraszam na wydanie informacji.
Proszę przedstawicieli Związków Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych o zapalenie znicza. W imieniu organizatorów dzisiejszej uroczystości, obchodów sześćdziesiątej siódmej rocznicy odzyskania niepodległości, bardzo serdecznie witam w, na dzisiejszej uroczystości w imieniu pana prezydenta miasta Wałbrzycha, w imieniu przewodniczącego Związku Kombatantów i byłych więźniów politycznych oraz dyrektora Publicznej Szkoły Podstawowej wszystkich przybyłych gości. Szczególnie gorąco i ciepło witam kombatantów.
Słyszałem, że się Szanowni, szanowni Państwo, przedstawiciele duchowieństwa, a przede wszystkim parlamentarzyści, a przede wszystkim kombatanci i członkowie tej społeczności, która jest dzisiaj e, najważniejsza w czasie tej uroczystości, a dla nas wszystkich e, jest najważniejsza, myślę, każdego dnia, bo bez ofiary, poświęcenia i wkładu w historię naszego kraju, tej społeczności, tych indywidualnych osób, ale i całej grupy, nie mielibyśmy w ogóle możliwości dzisiaj się spotkać.
Przypominamy nie tylko pokoleniom kombatantom, ale też społeczeństwu, a zwłaszcza młodzieży, generac- generacjom Polaków, młodym generacjom Polaków. W perspektywie lat oraz z okazji sześćdziesiątego ósmego lecia bitwy pod Monte Cassino i pokonania faszyzmu warto spojrzeć na udział i wysiłek żołnierza polskiego walcząc, walczącego o słuszną sprawę u boku aliantów na zachodzie Europy.
Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.
Stając tutaj, chciałbym przekazać wszystkim, a zwłaszcza kombatantom, serdeczne pozdrowienia od naszego księdza biskupa, w którego imieniu tu jestem. Nie tylko pozdrowienia, ale i życzenia, byście Państwo pod okiem Bożej Opatrzności te dni, które spędzacie jako zasłużeni dla naszej ojczyzny, mogli przeżyć w sprawiedliwości i pokoju.
Mamy, jak widać, sześćdziesiąt siedem lat, jak widać po tym plakacie, czy też inscenizacji, instalacji, mamy sześćdziesiąt siedem lat pokoju. Ale mamy też sześćdziesiąt siedem lat wspólnej pracy, chciałoby się czasami powiedzieć walki o to, aby państwu, nam wszystkim, naszej ojczyźnie, naszemu miastu było lepiej. Państwo pokazaliście standardy tej walki o lepszą przyszłość dla naszego kraju na najwyższym poziomie.
Bardzo chciałbym, aby te standardy dochowane były przez nas wszystkich. Stanowicie dla wszystkich nas, a szczególnie tych, którzy pełnią funkcje publiczne, wzór do naśladowania i niedościgły standard, do którego chciałoby się i należy dążyć.
To jest czas, kiedy my możemy się pokłonić Państwu i podziękować za to, że swoje najpiękniejsze, młodzieńcze lata, swoje zdrowie, czasami ryzykując życiem, poświęciliście, byśmy my mogli być, mogli żyć w szczęśliwej ojczyźnie. Szanowni Państwo, tak sobie nieraz myślimy, że ta nasza wdzięczność nigdy do końca nie będzie wyrażona, bo w żaden sposób nie potrafimy jej wyrazić. Ale chcemy życzyć Państwu, abyście jeszcze przez długie lata cieszyli się zdrowiem, mieli w sobie dużo sił, a jednocześnie prosimy Was, byście nas wspierali swoją wiedzą, swoim doświadczeniem. Czasami wskazywali nam drogi, których jeszcze nie znamy, a które Państwo już przeszliście, byśmy mogli tę naszą ojczyznę tworzyć dobrą, szczęśliwą i radosną.
Jedzie ułan, jedzie, szablą pożeguje. Uciekaj, dziewczyno, bo cię pocałuję. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.
Kilkunastoletnia gehenna owiec z Wrocławia dobiega końca. Przypomnijmy w skrócie przebieg wydarzeń. dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku Straż dla Zwierząt w Wałbrzychu otrzymała zgłoszenie o przetrzymywanych owcach w bardzo złych warunkach. Po tym, co zobaczyli inspektorzy Straży dla Zwierząt, nie było wątpliwości, że należy natychmiast złożyć wniosek do prezydenta miasta Wrocławia o odebranie właścicielowi zwierząt.
To Wrocław nie ma funkcjonariuszy, do, którzy by się znali na zwierzętach. Tylko trzeba było przyjechać z Wałbrzycha.
Aby dokładnie zbadać sprawę, przeprowadzono wizję lokalną, na której pojawili się pracownicy Urzędu Miejskiego z Wrocławia, powiatowy lekarz weterynarii, przedstawiciele ochrony środowiska oraz inspektorzy Straży dla Zwierząt. Ten koszmar trwa już kilkanaście lat, dlatego mieszkańcy z niecierpliwością czekali na informacje ze strony urzędników, ponieważ to od ich decyzji zależy, czy sprawa znajdzie swój szczęśliwy finał.
Ale urzędnicy nie potrafią z ludźmi rozmawiać, tylko się odwracają i nikt nic nie powie. To nie jest pierwszy raz, jak nam tutaj są urzędnicy u nas.
Powiedzieć, że oni mają tu raj owce.
W tej sprawie inspektorzy Straży dla Zwierząt wywierają ogromny nacisk na urzędników.
Zostały tutaj naruszone przepisy, wymieniłem konkretne przepisy ustawy o ochronie zwierząt i I stwierdziłem, że w związku z naruszeniem tych przepisów istnieje przesłanka do odebrania zwierząt. Zwierzęta są zaniedbane, są niestrzyżone, są nieczyszczone racice. To, co mówiliśmy ostatnio.
Niektórym zabierają, a temu nie potrafią.
No właśnie, co ja tu robię, kiedy ja, kiedy ja tu nie mam nic do gadania?
Nikt nic nie potrafi zrobić.
No.
Jednak oprócz nacisków wałbrzyskie strażniczki same zaoferowały pomoc w zorganizowaniu nowego miejsca dla owiec, w które będzie można przewieźć zwierzęta, a tym samym zapewnić im odpowiednie warunki. Czekamy na decyzję prezydenta miasta Wrocławia, a o przebiegu sprawy będziemy Państwa informować na bieżąco.
Strategia województwa dolnośląskiego na najbliższe lata przewiduje zwiększenie nacisku na turystykę w naszym regionie i zwiększenie rozpoznawalności całego regionu nie tylko w Polsce.
Chcemy, żeby w przyszłej perspektywie i finansowej Unii Europejskiej i w ciągu najbliższych ośmiu lat Sudety, południe Dolnego Śląska stały się takim nowym obszarem wzrostu.
W związku z tym postanowiono podzielić Dolny Śląsk na trzy subregiony i kierować pieniądze z Urzędu Marszałkowskiego na konkretne inwestycje w poszczególnych miejscach.
Już dzisiaj kierujemy tutaj no, finanse. Taką decyzją była między innymi droga, ta, na, jeśli chodzi o ulicę Uczniowską, dwadzieścia milionów, ale w ciągu ostatnich dwóch tygodni ogłosiliśmy kolejny konkurs na sto milionów złotych właśnie dla przedsiębiorców w branży turystycznej.
To ogromne wzmocnienie tego sektora w naszym regionie. Pieniądze na turystykę mają wypromować nasz region, aby fantastyczne położenie wreszcie przynosiło wymierne efekty w postaci choćby napływu turystów.
Wszystkie pieniądze, jakie będzie można, będziemy kierować właśnie na rozwój turystyki, bo w moim przekonaniu lokomotywą, e, która może Dolny Śląsk e, rozwijać, oprócz Wrocławia, Zagłębia Miedziowego, jest przemysł turystyczny, który jest niedoinwestowany, e, którym nie mamy się za wiele e, co chwalić. Mamy tylko osiemdziesiąt tysięcy miejsc noclegowych na Dolnym Śląsku, jeśli chodzi o południe. E, Możemy stać się drugą Styrią, czy regionem w Austrii, ale wtedy, kiedy będziemy mieli pół miliona noclegów i wtedy będziemy atrakcyjni chociażby dla aglomeracji berlińskiej.
Potencjał regionu sudeckiego jest cały czas niewykorzystywany. Stąd między innymi próba wzmocnienia sektora turystycznego i przeznaczenie na ten cel olbrzymich pieniędzy.
Dlatego chcemy bardzo uaktywnić ten region. Rozpoczynają się dyskusje wśród samorządowców, ale nie tylko. Kilka dni temu odbyłem rozmowę z ekspertem, jeśli chodzi o gospodarkę w, Polsk- w Polsce, panem Ryszardem Petru, który z innymi ekspertami będzie również doradzał przy przygotowywaniu strategii. Jest to absolutnie nowość, jeśli chodzi o samorządową strategię, że będą ją również współtworzyli specjaliści z rynku.
Cztery, pięć. I bawimy się dalej.
I wszyscy śpiewamy, uwaga, i... Jest taka, taka zasada, że jeżeli tylko i wyłącznie będzie inicjatywa, bo, bo to nie jest, nie jest metoda, żeby przyjść i zrobić festyn. Ja myślę, że jeżeli mieszkańcy będą mieli taką inicjatywę, będą chcieli, to ja ze swojej strony bardzo chętnie pomogę, bardzo chętnie zapewnię czy nagłośnienie, czy watę cukrową zorganizuję, może właśnie ten zamek dmuchany. Również obiecałem tutaj na tym podwórku, że zorganizuję im płotek. Huśtawki miały być, ale, ale na razie walczymy, będziemy płotek, który odgrodzi piaskownicę, żeby psy nie mogły wchodzić. Również przywiozłem dzisiaj dwie ławki, które zostaną wkopane, żeby mamy mogły sobie w czasie zabawy posiedzieć i po prostu odpocząć. Nie słyszę was. I jak najwyżej kto podskoczy.
Było bardzo fajnie, była wata cukrowa za darmo, zamek dmuchany, dużo nagród, dużo zabaw.
Miała grilla i watę cukrową.
Był zamek dmuchany, były różne konkursy w lotki, tańce były i różne rzeczy.
I robimy pajacyka. Który? Mały deszczyk, więc pomalutku. Uwaga, a za chwilę będzie bardzo duży deszcz, więc bardzo szybko będziemy rękami machać. I mocno ręce, uwaga, więc...
Malutki, oczka ma błyszczące, buzia cała czarna, jak ta czekolada. Mały ten murzynek po murzyńsku gada.
Wełniane loczki, a w główce marzeń sto. Lecz kocham ją najbardziej ze wszystkich swoich lal. Choć nie ma sukni złotej, zabiorę ją na bal.
Kółko granaste, teraz dwanaste. Kółko nasze połamał, a my wszyscy bez.
A teraz chodź tu do mnie, poczuj się swobodnie, przy mnie bądź, a przy mnie bądź.
Zorganizowaliśmy festyn dla dzieci, udało nam się, ponieważ była pogoda. Rok wcześniej nie mieliśmy tej pogody, ale było super i myślę, że każdemu się spodobało.
I budzisz się przy tobie do końca swoich dni.
Powitajmy obydwa zespoły wielkimi, gromkimi brawami.
Piłkarze wałbrzyskiego Górnika już po raz kolejny doznali porażki i wygląda na to, że kryzys przyszedł na dłużej. W ostatni weekend biało-niebiescy podejmowali drużynę z Rybnika i pomimo, że w tabeli podopieczni trenera Bubnowicza plasowali się wyżej, to przegrali mecz jeden do dwóch. Zaczęło się od przymusowego, eksperymentalnego ustawienia linii obrony w Górniku pod nieobecność Zawadzkiego, Wojtarowicza, Łaskiego i Bartosza. W obronie do gry trener desygnował Wepę, Orzecha i Jana Rytko. Takie ustawienie jednak w tym meczu się nie sprawdziło. Defensywa nie uchroniła się przed zbyt dużą ilością błędów i mecz z Rowem Rybnik nie może zaliczyć do udanych.
Dzisiejsze spotkanie, jak i spotkanie w Elanie, to absencja wielu graczy z powodu kartek, kontuzji, to na pewno przekłada się na styl gry, na wynik. Dzisiaj powiedzmy wystąpiliśmy w eksperymentalnym ustawieniu w defensywie. Grało dużo młodych zawodników, nie mogę skorzystać z powodu kontuzji.
Mecz od początku był mało ciekawy i grany niemalże w jednym tempie, bez zaczepnych akcji, a sytuacji podbramkowych było jak na lekarstwo. Po przerwie trochę mecz się ożywił i przewagę zdobywali na boisku gospodarze, jednak nie oni strzelili gola, a goście z Rybnika.
Mecz typowej walki, gdzieś tam w środku pola próbowaliśmy te, te piłki takie bezpańskie zbierać i, i szybkim kontratakiem wyprowadzać. Udało się w pewnym momencie gdzieś te akcje robić od boku, padła pierwsza bramka.
Przyjechaliśmy tu po punkty przed meczem. Nie, nie było wiadomo, czy to będzie jeden punkt, czy trzy. Natomiast w trakcie gry wszystko się układało tak, że graliśmy dosyć zdyscyplinowanie taktycznie i, i kwestią czasu było, kiedy stworzymy sytuację, bo dzisiaj przeciwnik nie był dobrze dysponowany. Myśmy się potrafili utrzymać przy piłce i to był, to był klucz do sukcesu. Graliśmy piłką nieźle, ale, ale nie miało to przełożenia na sytuację. Dopiero druga połowa była zdecydowanie lepsza w naszym wykonaniu.
Na siedemnaście minut przed końcowym gwizdkiem Grzegorz Michalak doprowadził do wyrównania i wydawało się, że spotkanie zakończy się podziałem punktów. Jednak zaledwie pięć minut później goście ponownie wyszli na prowadzenie.
No niestety nie udało nam się wygrać po raz kolejny. Rybnik dzisiaj prezentował się bardzo dobrze. Widać, że chłopaki z waszej drużyny walczą, dobrze grają w piłkę, uważam. No straciliśmy takie dość, dość głupie bramki. Nasza z kolei bardzo ładna. No ale gramy dalej.
I dowieźli już taki wynik do końca meczu, tym samym zabierając komplet punktów na Górny Śląsk. Górnik Wałbrzych, R O F Rybnik jeden dwa.
Na tym kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na nowe, tradycyjnie już jutro. Do zobaczenia.